Film o rodzeństwie przyjął się naprawdę dobrze, więc czas na drugą część. Tym razem o byciu najmłodszym z rodzeństwa. Za każdym razem, gdy zaczynałem nową szkołę, moi nauczyciele w większości od razu kojarzyli moje nazwisko, bo wcześniej uczyli moje rodzeństwo. I przez to miałem wrażenie, że byłem ciągle porównywany do nich, nawet kiedy nie mówili mi tego wprost. Ewentualnie zdarzało się też, że nauczyciele wyczytując moje nazwisko nie byli pewni, więc mieli taką kilkusekundową zwiechę, po czym pytali na cały głos w klasie: czy ty masz starsze rodzeństwo? A jeszcze gorzej, gdy byłem już ostatnim z mojego rodzeństwa, które jeszcze chodziło do szkoły. I wtedy nauczyciele randomowo zagadywali do mnie i musiałem odpowiadać na pytania w stylu: o, i co tam, jak u twojej siostry, co robi, gdzie studiuje, bla bla bla. Serio, bardzo nie lubiłem odpowiadać na te pytania. Ale były też tego zalety. Idąc do tej samej szkoły, wiedziałem mniej więcej czego się spodziewać, wiedziałem od początku o konkretnych nauczycielach, na kogo uważać i u kogo lepiej nie podpaść. Miałem też lepszą wiedzę na temat profili i jak to wygląda od kuchni, więc przed pójściem do szkoły miałem trochę łatwiej pod tym względem. A poza tym w końcu nie musiałem kupować większości podręczników, bo miałem je po starszym rodzeństwie. Ale za to po skończeniu kolejnych klas nie były już nam potrzebne, więc mogłem je sprzedać młodszym uczniom i te pieniądze szły już do mnie, więc miałem niezły interes z tego powodu. Hehehe. Istnieje tendencja, że rodzice po wychowaniu starszych dzieci są już trochę zmęczeni nadmierną opieką nad tym ostatnim, najmłodszym, więc są mniej surowi i bardziej wyrozumiali dla młodszego dziecka. I w sumie to była prawda, a pod względem nauki zajmowałem się sam sobą. W sumie nikt nie pytał mnie, czy odrobiłem lekcje, czy mam jutro jakieś sprawdziany, czy klasówki. No i byłem też bardziej odporny na opierdziel. Gdy narobiłem kłopotów, dostawałem reprymendę, ale wciąż nie był to tak duży opieprz, jaki mógłbym dostać, bo wciąż byłem tym najmłodszym dzieckiem, które dopiero uczy się funkcjonować w społeczeństwie i brać odpowiedzialność za swoje czyny. Wydaje mi się, że ogólnie rodzice nieświadomie pozwalają najmłodszej osobie dłużej być dzieckiem, bo wiedzą, że to już ostatni raz, gdy opiekują się swoim potomstwem, więc pozwalają mu na więcej i przedłużają taką beztroskę. Ale przez to również często byłem traktowany mniej poważnie i oczekiwano ode mnie, że będę grzeczny i tak dalej, co już nie było takie fajne. Będąc najmłodszym, widziałem również, jak moje rodzeństwo doświadcza różnych etapów w życiu, typu matura, pierwsza praca, wyjazd na studia i tak dalej. I przez to czułem się trochę jak taki obserwator, widząc te uroki, nazwijmy to, związane z dorastaniem. Dlatego często sobie myślałem, kurde, za kilka lat to będę ja. I to dodawało mi trochę stresu życiowego. Ale wciąż uważam, że najmłodsi mają pod wieloma względami lepiej, także nie mam nic na swoje usprawiedliwienie i z góry przepraszam wszystkie osoby, które są najstarsze z rodzeństwa.